Siedzi po prawicy Ojca i ponownie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a Króla Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie.
Panie nasz Boże, dziękujemy Tobie za Twoje słowo, które posyłasz, aby w naszych sercach wykonywało swoją pracę. Prosimy Cię, spraw, abyśmy poprzez Twojego Ducha, słuchając Twojego słowa, nie tylko okazywali się Jego słuchaczami, ale też gorliwymi wykonawcami Twojej woli. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Usiądźcie, proszę. Ewangelia Jana, szósty rozdział od czterdziestego siódmego wersetu. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Na początku szóstego rozdziału Ewangelii Jana widzimy tłumy towarzyszące Jezusowi nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. Czytamy, że szło za nim mnóstwo ludzi, bo widzieli znaki, jakich dokonywał, uzdrawiając chorych. Kiedy Jezus sugeruje swoim uczniom, że należałoby tych wszystkich ludzi nakarmić, Filip odpowiada: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy mógł otrzymać choć trochę. Co się stało potem? Pamiętamy. Jezus wziął pięć chlebów i dwie ryby, pobłogosławił je i nakarmił nimi pięć tysięcy mężczyzn i nieznaną ilość, nieznaną liczbę kobiet i dzieci. A po wszystkim zebrano dwanaście koszy resztek. Mam nadzieję, że pamiętacie, bo jakiś czas temu o tym wspominałem, jak ten epizod skomentował Robert Gwiazdowski. Robert Gwiazdowski pisał: nie przypadkiem Jezus nie rozmnożył denarów, tylko chleb i ryby. Bo co by się stało, gdyby w okolicznych osadach pojawiło się nagle jednego wieczora kilkanaście tysięcy nowych denarów i pięć tysięcy mężczyzn chciałoby je wymienić na chleb i ryby? Ceny chleba i ryb niechybnie by Nawet cuda trzeba robić głową. To jest, tę myśl dedykujemy wszystkim kandydatom na cudotwórców, a zwłaszcza politykom. Ale wracając do szóstego rozdziału Ewangelii Jana. Kiedy ludzie zobaczyli, jakiego znaku dokonali, dokonał Jezus, wtedy kiedy rozmnożył chleb, coś się zmieniło w ich podejściu do Jezusa. Mówili, ten jest prawdziwym prorokiem, który miał przyjść na świat. Co oznaczają te słowa? Co to za prorok, który miał przyjść na świat? Przecież Jerozolima, Judea, w ogóle cały Izrael był pełen proroków, fałszywych i prawdziwych. Pojawiało się ich tam mnóstwo, więc o co chodzi? To prawda, wielu było proroków, ale czekano na jednego. Czekano na tego, o którym mówił Mojżesz w piątej Księdze Mojżeszowej w osiemnastym rozdziale, piętnastym wersecie. Pan twój Bóg wzbudzi tobie spośród ciebie, spośród twoich braci proroka podobnego do mnie, jego będziecie słuchać. Ja więc miał się pojawić jeden szczególny prorok, prorok na wzór Mojżesza, prorok, który tak jak Mojżesz będzie przywódcą i prawodawcą. Jednym słowem Mesjasz. Kiedy Jezus rozmnożył chleb, wszyscy pomyśleli, to jest ten. I dlatego w szóstym rozdziale, piętnastym wersecie czytamy, że lud chciał go porwać, aby go obwołać królem. Rozpoznali w nim nowego Mojżesza, oczekiwanego proroka. Ale kiedy zeszło napięcie, kiedy opadły emocje, znów zaczęli się domagać znaku. Najwyraźniej dnia następnego ten cud rozmnożenia chleba już nie robił takiego wrażenia jak dnia poprzedniego. I dlatego pytali, jaki znak uczynisz, abyśmy zobaczyli i uwierzyli Tobie? Czego dokonasz? Nasi ojcowie jedli mannę na pustyni. Jak jest napisane, dał im do zjedzenia chleb z nieba. Ja więc przemyśleli sobie ten cud z rozmnożeniem chleba i pomyśleli, no tak, ale hmm, upewnijmy się. Rozmnożył chleb, dał nam chleb na pustyni, czyli prawie jak Mojżesz. Potem go rozpoznano, ale z drugiej strony Mojżesz dał nam chleb z nieba. Pytanie, czy ten coś takiego potrafi. Ja zatem lud żąda dogrywki. Pokaż nam, czy naprawdę jesteś tym, za którego cię wzięliśmy, kiedy Mnożyłeś chleb. Zgodnie z tradycją żydowską tego właśnie należało oczekiwać od Mesjasza. Manny z nieba. Ale kiedy Żydzi rzucają to wyzwanie Jezusowi, Jezus wyzwanie podejmuje i odpowiada. I mówi tak. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale mój Ojciec daje wam prawdziwy chleb z nieba. A więc kiedy Żydzi mówią, pokaż się wobec nas cudem podobnym do manny z nieba, Jezus odpowiada, dam wam coś więcej. Niełatwo jest dać coś więcej niż mannę, bo jak pamiętacie zapewne, manna była czymś absolutnie niezwykłym. Pojawiła i zniknęła się w cudowny sposób, miała cudowne właściwości, zebrana w nadmiarze, ulegała zepsuciu, chyba że następnego dnia był szabat. Miała smak placka z miodem, co było symbolicznym przedsmakiem ziemi obiecanej, która była krainą mlekiem i miodem płynącą, a więc smakowała obietnicą i przyszłością. Była przechowywana w przybytku wewnątrz arki w miejscu najświętszym, która była obrazem niebieskiej świątyni. Mannie do tego towarzyszyła woda ze skały. I apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian w dziesiątym to nie był zwykły posiłek i zwykły pokarm dla ciała, ale że był to też posiłek o charakterze sakramentalnym. Miała zatem cudowny chleb z nieba i cudownie pozyskana woda ze skały. Prawdziwym chlebem z nieba, chlebem życia, nową, prawdziwym chlebem z nieba, chlebem życia, nową, lepszą manną jest moje ciało ofiarowane za życie świata. Nie chroniła od śmierci. W wersecie pierali. A Jezus, jakby podgrzewając jeszcze ten spór, mówi: jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili Jego krwi, nie będziecie mieli życia w sobie. Wiemy, że podczas ostatniej wieczerzy Jezus nawiązuje do słów wypowiedzianych w szóstym rozdziale Ewangelii Jana, kiedy chleb nazywa swoim ciałem, a wino swoją krwią. W tym kontekście powinniśmy odczytywać słowa Jezusa: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie. Chciałbym wam zwrócić uwagę dzisiaj na to, że Są trzy poziomy zrozumienia tego, co to znaczy, że Jezus oddał swoje ciało za życie świata i że prawdziwym chlebem z nieba jest Jego ciało, które On oddał za życie świata. Pierwszy poziom, mówi o nim apostoł Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza w pierwszym rozdziale, piętnastym wersecie. Nauka ta jest godna wiary i całkowitego przyjęcia. Chrystus Jezus przyszedł na świat, żeby zbawić grzeszników. Chrystus umarł za grzeszników. Umarł za ludzi. Jego ciało jest ofiarą złożoną za upadłe dzieci Adama. Tak jak przez Adama na świat wszedł grzech i jako jego konsekwencja śmierć, tak przez Chrystusa przychodzi odkupienie. W ciele Chrystusa, który jest chlebem życia, dokonała się doskonała ofiara za grzechy ludzi. Ludzkość została pojednana z Bogiem przez krew Chrystusa w jego ciele. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryn- do, przepraszam, w pierwszym rozdziale listu do Kolosan mówi: upodobał sobie Bóg, żeby w nim zamieszkała cała pełnia boskości i żeby przez niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z nim dzięki przywróceniu pokoju przez krew jego krzyża. A więc ten pierwszy poziom zrozumienia mówi nam o tym, że Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, że stał się doskonałą ofiarą za grzechy ludzi i że w nim grzesznicy mogą znaleźć pokój z Bogiem. Ale jest jeszcze drugi poziom zrozumienia. Znów wracamy do pierwszego listu do Tymoteusza, pierwszego rozdziału, piętnastego wersetu, ale tym razem w całości. Nauka ta jest godna wiary i całkowitego przyjęcia. Chrystus Jezus przyszedł na świat, żeby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Ten drugi poziom zrozumienia przenosi nas od abstrakcji. Chrystus umarł za ludzkość do konkretu. Chrystus umarł za mnie. A w przypadku Pawła pojawia się jeszcze jeden bardzo wyraźny kontekst. Kiedy Paweł mówi, Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy, to chwilę, chwilę wcześniej nazywa sam siebie bluźniercą i prześladowcą. No bo był bluźniercą i prześladowcą, zanim spotkał Jezusa na drodze do Damaszku. I tak naprawdę nie ma prawdziwej wiary bez przejścia od tego pierwszego do drugiego poziomu zrozumienia.
Nie? Prawdziwa wiara, zgodnie z Pismem Świętym, to nie tylko treść, to nie tylko intelektualna akceptacja tego, co Pismo nam mówi na temat Chrystusa i Jego dzieła, ale to zaufanie, osobiste zaufanie Chrystusowi, które nie jest możliwe bez tego, o czym pisze apostoł Paweł. Chrystus przyszedł na świat, żeby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Chrystus umarł za mnie. Jego ciało zostało wydane dla mojego zbawienia. Kiedy apostoł Paweł w liście do Kolosan w drugim rozdziale, czternastym wersecie używa takiego obrazu listu dłużnego, weksla. Pisze tak. On wymazał obciążający nas list dłużny, który zwracał się przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy go do krzyża. Ten obraz przedstawia sposób, w jaki Bóg rozprawił się z naszymi długami, z naszymi grzechami. Tak jakby obciążający nas weksel został przybity do krzyża i w ten sposób unieważniony. Ale pamiętajmy, że chodzi tutaj o indywidualne grzechy. Nie? Że kiedy czytam w liście do Kolosan o tym liście dłużnym przybitym do krzyża, to nie chodzi tutaj o list dłużny skierowany przeciwko całej ludzkości. Nie? Tu chodzi o mój weksel, o moje długi, których w żaden sposób nie byłem w stanie spłacić. A więc po pierwsze, Chrystus jest prawdziwym chlebem życia. Jego ciało zostało wydane dla zbawienia grzeszników. Ale po drugie, On umarł za mnie. Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Ten drugi etap jest kluczowy, ten drugi poziom zrozumienia, ale nie ostatni. Niestety niekiedy chrześcijanie w swoim zrozumieniu odkupieńczej śmierci Chrystusa na tym drugim etapie się zatrzymują. Wierzą w to, że Chrystus umarł za mnie, ale zapominają o tym, o czym mowa w szóstym rozdziale Ewangelii Jana, o tym, że Jego ciało zostało wydane za życie świata. A co to znaczy? To znaczy, że Chrystus po pierwsze umarł za grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Dokonał odkupienia, które dla mnie, konkretnie dla mnie, jest dostępne przez wiarę w Niego. Ale cel jest znacznie większy. Celem jest życie świata i odnowienie wszystkich rzeczy w Chrystusie, jak mówi o tym, jak mówią o tym Dzieje Apostolskie w trzecim rozdziale, dwudziestym pierwszym wersecie.
Śmierć Chrystusa i Jego zmartwychwstanie mają prowadzić do zmartwychwstania świata. Ewangelia rozpoczyna się od dobrej nowiny o tym, że Chrystus umarł za mnie i ja mogę odnaleźć w Nim zbawienie, ale na tym się nie kończy. Kończy się na tym, że wszystko zostanie odnowione w Chrystusie. I kiedy apostoł Paweł w ósmym liście, w ósmym rozdziale listu do Rzymian mówi o tym, jak to stworzenie zostało poddane marności z naszego powodu, ze względu na nasze grzechy, to mówi jednocześnie, że stworzenie też oczekuje z nadzieją odkupienia. Nasza nadzieja i nasze oczekiwanie to jednocześnie nadzieja i oczekiwanie całego stworzenia. Dosłownie apostoł Paweł mówi, że stworzenie zostanie wyzwolone z niewoli skażenia i wprowadzone w pełną chwały wolność dzieci Bożych. Niewola, skażenie, rozkład to wszystko jest konsekwencją upadku człowieka. Ale uwolnienie z tej niewoli przyjdzie jako konsekwencja dokonanego w Chrystusie odkupienia wraz z zmartwychwstaniem. I słuchajcie, tak jak o każdym z nas, o każdym, kto uwierzył w Chrystusa, apostoł Paweł mówi, że wszyscy, którzy zostaliśmy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć i pogrzebani z Chrystusem. Ale po co? Nie po to, aby w grobach oczekiwać zmartwychwstania, tylko po to, żebyśmy już dzisiaj mogli prowadzić nowe życie. W szóstym rozdziale listu do Rzymian od jedenastego wersetu Paweł mówi: uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, ale za żyjących dla Boga w Chrystusie Jezusie. Niech więc grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, abyście nie byli posłuszni jego pożądliwościom. Krótko mówiąc, Paweł mówi, na tyle, na ile to możliwe, żyjcie tak, jakby zmartwychwstanie już nastąpiło. Oczywiście to nie jest możliwe w pełni. Nie? W pełni skutków tego, że Chrystus umarł za nas, a my umarliśmy wraz z Nim, doświadczymy dopiero w chwili zmartwychwstania. Ale już teraz apostoł Paweł mówi, uważajcie siebie za umarłych dla grzechu i za ożywionych dla Boga. I w jakimś sensie dokładnie tak samo powinniśmy traktować świat, który nas otacza i stworzenie. Stworzenie też poddane zostało marności ze względu na nasz grzech.
Ale tak jak dzisiaj nie czekamy bezczynnie na odkupienie naszych ciał, które dźwigają konsekwencje grzechu. Już dzisiaj dzięki łasce Bożej chcemy oddawać nasze ciała na służbę sprawiedliwości. Dokładnie tak samo powinno być ze zmartwychwstaniem świata. Już dziś powinniśmy robić co w naszej mocy, aby ten świat stał się lepszym miejscem do życia i abyśmy mogli ulżyć stworzeniu, które dźwiga razem z nami brzemię konsekwencji naszych grzechów. A zatem, jakie to wszystko ma dla nas znaczenie i do czego nas tak naprawdę szósty rozdział Ewangelii Jana wzywa? W pierwszej kolejności do wiary w Chrystusa. Wezwani jesteśmy do wiary w Chrystusa, bo jest to jedyny sposób na życie wieczne. Szósty rozdział, czterdziesty szósty werset. Kto wierzy, ma życie wieczne. W drugiej kolejności jesteśmy zaproszeni do stołu Pańskiego, u którego możemy posilić się i umocnić naszą wiarę ciałem Chrystusa. Jeden z ojców Kościoła, Hilary z Poitiers z czwartego wieku po Chrystusie, mówił, że Bóg w Kościele zastawia dla nas dwa stoły. Stół Słowa, w którym, przy którym karmimy się Chrystusem, słuchając Słowa Bożego, pamiętając o tym, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga, i stół chleba, przy którym spożywamy sakramentalny posiłek. Co więcej, stół Słowa i stół chleba pełnią w gruncie rzeczy tę samą funkcję, ponieważ poprzez Słowo i sakramenty Duch Święty wzbudza i utwierdza wiarę w naszych sercach. Musimy też pamiętać, że Słowo, którego słuchamy, i eucharystyczny chleb, który spożywamy, nie przyniosą nam żadnej korzyści, jeżeli nie przyjmiemy ich z wiarą. I o tym mówi apostoł Paweł, który wspominając Izraelitów wędrujących przez pustynię w pierwszym rozdziale, w dziesiątym rozdziale pierwszego listu do Koryntian mówi, że oni spożywali duchowy pokarm i pili duchowy napój, ale zginęli na pustyni. Dlaczego tak się stało? To tłumaczy nam na przykład czwarty rozdział listu do Hebrajczyków, w którym czytamy, że usłyszane słowo nie przyniosło żadnej korzyści Izraelitom na pustyni, ponieważ nie złączyli się przez wiarę z tym, z tymi, którzy je usłyszeli. A zatem jedli duchowy pokarm, pili duchowy napój, słuchali dobrej nowiny, ale zginęli, bo nie uwierzyli. I dlatego Bóg nas wzywa, abyśmy Chrystusa przyjęli z wiarą, nie? A uwierzywszy w Chrystusa, umacniali swoją wiarę, karmiąc się Chrystusem, karmiąc się Jego słowem u stołu słowa i Jego ciałem i krwią u stołu chleba.
Wezwani do wiary w Chrystusa i do karmienia się Chrystusem, jesteśmy też wezwani do trwania w braterskiej wspólnocie, bo pamiętajmy, że stół pański jest nie tylko znakiem tego, kim jest Bóg dla każdego z nas i co dla każdego z nas uczynił, ale też znakiem tego, kim my jesteśmy dla siebie nawzajem, bo jak czytamy przy każdej wieczerzy pańskiej, chleb jest jeden, bo my, ilu nas jest, w Chrystusie stanowimy jedno ciało. I wreszcie jesteśmy też wezwani do tego, aby karmiąc się Chrystusem i oddając Mu chwałę i dziękczynienie, zabrać się za ten świat, żeby go zmienić, żeby go Słowem Chrystusowym i Ewangelią Chrystusową uczynić lepszym miejscem. Z tego, że Chrystus jest chlebem życia, którego spożywanie jest jedynym sposobem na życie wieczne, płynie dla nas całkiem sporo konkretnej zachęty. Jego ciało zostało wydane za życie świata. I musimy pamiętać, że to oznacza w pierwszej kolejności, że On umarł za grzeszników, w drugiej kolejności, że umarł konkretnie za mnie, a w trzeciej kolejności, że Jego ciało zostało wydane za życie świata. I że choć kluczowe jest zrozumienie tego, że to ja jestem grzesznikiem, który potrzebuje zbawienia w Chrystusie i mogę go dostąpić tylko spożywając Jego ciało i krew, karmiąc się Chrystusem, to jednak moje osobiste zbawienie nie jest końcem tej historii, ale jest tak naprawdę kluczem do jej kontynuacji. Do tego, że w Chrystusie cały świat umiera i cały świat zmartwychwstaje. I choć na ostateczne zmartwychwstanie czekać musimy do dnia Jego powtórnego przyjścia, to jednak poprzez to, że ciągle żyjąc w ciele martwym z powodu grzechu, żyjemy w nim jednak zmartwychwstałym życiem, możemy zmieniać ten świat mocą Jego Ducha i mocą Jego Ewangelii. Amen. Powstańmy. Przemko? Moi drodzy, podczas